Cześć! Witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Jarosław Koczyński z tej strony z HowSmart. Zapraszam Was dzisiaj do oglądania odcinka, chciałoby się powiedzieć o kompaktowym domu, ale dziś pokażę Wam największy jak do tej pory z naszej oferty dom Mezzanine Smart o powierzchni zabudowy siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Zapraszam do oglądania. To, co zasługuje na szczególną uwagę w przypadku tej realizacji, to bardzo duży taras w kształcie litery L. Dodatkowo taras ten jest zadaszony tak, aby użytkownicy tego domu w lecie mogli spokojnie sobie siedzieć na tarasie i podziwiać widoki na piękne jezioro. Co do samego budynku, dom ma sześć metrów szerokości, jedenaście przecinek sześćdziesiąt pięć metra długości i sześć przecinek dziewięć metra wysokości. Jest oczywiście wybudowany w technologii szkieletowej, a za ocieplenie ścian i dachu posłużyła tutaj wełna mineralna. Elewacja wykonana jest ze świerku skandynawskiego i jest pomalowana w takim kolorze odcienia szarości. Po wejściu do budynku klasycznie jest tutaj wiatrołap. Natomiast inwestorzy zdecydowali się, aby usunąć ścianki wiatrołapu, dzięki czemu zyskali większą przestrzeń w tej części budynku. Tutaj również znajdują się dwie sypialnie. Zapraszam do pierwszej z nich. Ma ona niecałe osiem metrów kwadratowych, ale tak jak możecie zwrócić uwagę, zmieściła się tutaj dosyć dużych rozmiarów szafa oraz rozkładana kanapa. Zapraszam teraz do drugiej sypialni, która jest tutaj na parterze. Ona ma dziewięć przecinek trzy metra kwadratowego i jest to sypialnia córki inwestorów. W sypialni znalazło się miejsce na dosyć duże i wygodne łóżko, komodę, telewizor oraz biurko. Pokój niewielkich rozmiarów, ale spełnia swoją założoną funkcję.
Na parterze znajduje się również łazienka. Ona co prawda jest niewielkich rozmiarów, ale najważniejsze rzeczy się w niej zmieściły. Zobaczcie. W łazience mamy ubikację, kabinę prysznicową, umywalkę i co istotne, znalazło się również okno, które może być i otwieralne, i uchylane. A to bardzo ważne w pomieszczeniach, w których jest duża wilgoć, aby można było je przewentylować. W tym domu wszystkie pomieszczenia są wyposażone w ogrzewanie foliami na podczerwień. Interesujące jest to, że w każdym z tych pomieszczeń można tą temperaturą sterować niezależnie, albo za pomocą naszego telefonu, albo za pomocą takich oto wygodnych przełączników zamieszczonych na ścianie. Dzięki nim można włączyć, wyłączyć ogrzewanie, ustawić odpowiednią temperaturę, taką, jaką każdy z domowników lubi najbardziej. Znajdujemy się teraz w pomieszczeniu, które łączy dwie funkcje w tym domu: salonu i aneksu kuchennego. Jeżeli chodzi o aneks kuchenny, no to znajdziemy tutaj najważniejsze rzeczy, które są w tym aneksie potrzebne. Mamy lodówkę z zamrażarką, zlew, zmywarkę, czteropalnikową płytę indukcyjną, mikrofalówkę, piekarnik i całą masę szaf i szafeczek. Znajdziemy tutaj również stół, przy którym nasi klienci jadają posiłki, kanapę oraz telewizor. To, co najbardziej charakteryzuje tą przestrzeń, to to, że mamy tutaj duże frontowe przeszklenia i przepiękny widok na jezioro oraz brak stropu. Dzięki czemu, pomimo tego, że dom zajmuje powierzchnię siedemdziesiąt metrów kwadratowych, to nie czujemy się tutaj klaustrofobicznie, bo do najwyższego punktu na suficie jest sześć i pół metra wysokości. To, co z kolei uważam za konieczne w przypadku projektów mezanin z tymi dużymi oknami, to jednostka klimatyzacji z opcją grzania i z opcją chłodzenia. Na antresolę wejdziemy po schodach, które inwestorzy montowali tutaj we własnym zakresie. I trzeba przyznać, że są nie tylko ładne, ale wygodne i funkcjonalne. Na antresoli, która ma blisko dwadzieścia dziewięć metrów kwadratowych, znajdują się trzy przestrzenie. Sypialnia naszych inwestorów, łazienka oraz miejsce, które można z powodzeniem wykorzystać do pracy. A to, co zwraca szczególną uwagę na antresoli, to przepiękny widok na jezioro. Na antresoli, w strefie do pracy, znajduje się stolik, fotel i niewielkich rozmiarów komoda.
Na antresoli znalazło się również miejsce na łazienkę. Łazienka jest tutaj takich samych rozmiarów jak na dole, czyli ma dwa przecinek pięćdziesiąt cztery metra kwadratowego. Ale wszystko to, co powinno się w tej łazience zmieścić, się zmieściło. Jest kabina prysznicowa, ubikacja i umywalka. A dzięki wysokiej ścianie kolankowej bez problemu, na przykład biorąc prysznic, jesteśmy w pełni wyprostowani. Na uwagę zasługują te przesuwne drzwi. Oprócz tego, że są przesuwne, to są również lustrem weneckim, a za nimi kryje się sypialnia naszych inwestorów. Przekraczając drzwi w formie weneckiego lustra wchodzimy do sypialni inwestorów, która ma siedemnaście metrów kwadratowych. Znalazło się tutaj duże, wygodne dwuosobowe łóżko, komoda, telewizor, fotel oraz dwa duże okna. To, na co zwracam uwagę, to że ten dom jest wyposażony w dwie jednostki klimatyzacji i ta druga jednostka klimatyzacji z opcją grzania i chłodzenia znajduje się również w sypialni inwestorów. Pomimo jednostki klimatyzacji, pomieszczenie to również jest wyposażone w ogrzewanie podłogowe foliami na podczerwień, o którym mówiłem Wam na początku tego odcinka. Mezanin siedemdziesiąt to jeden z największych projektów, które mamy w ofercie i który budujemy. Jeżeli jesteście zainteresowani, ile taki dom kosztuje, to wejdźcie na naszą stronę w w w kropka howsmart kropka p l, zakładka projekty i wyceny, wybieracie ten model domu i korzystacie z konfiguratora. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.